Niech żyje bal, bo to życie to bal jest nad balem. Niech żyje bal, drugi raz nie zaproszą nas wcale. Orkiestra gra, jeszcze tańczą i drzwi są otwarte. Dzień warty dnia, a to życie zachodu jest warte.
Witam jeszcze raz. Dobry wieczór. Chociaż w dresach też mi się podobacie. Szczególnie jak szybko biegacie. Słuchajcie, ta formuła dzisiejszego spotkania będzie bardziej luźna niż rok temu. Nie mamy żadnego motywu przewodniego. Jest to po prostu bal karnawałowy. Myślę, że powoli umiera w narodzie ta spontaniczna chęć zabawy w karnawale. Myślę, że czas na to, żeby to kontynuować, przekazać następnym pokoleniom. My starsi, ja się taki czuję, już powinniśmy pokazać młodzieży, jak się kiedyś bawiło, żeby oni następnym pokoleniom biegaczy to przekazali. Także moją ambicją jest taka, żebyśmy za kilka lat zrobili taki bal na przykład na hali Wisły, czy na nowej hali na Czyżynach. Ale żeby nie przedłużać, jeszcze raz witam Was, proszę o oklaski, bo to rozgrzewa. No to co? Zaczynamy wszyscy początkowym walcem. Tak?
Pawle, piosenka dla ciebie. Niechaj ci się w życiu wiedzie tak, jak w tej piosence.
Jesteście zaproszeni, szykujcie się w połowie lipca, moja 50. Będzie ostro. To nie ja, to nie trenerzy, to każdy z was jest członkiem tego klubu i bez waszej drobnej cegiełki ten mur, jakim jest powoli AZS AWF Kraków Masters, by nie istniał. Także wielkie dzięki za wasze zaangażowanie, za to, że jesteście, za to, że pomagacie, za to, że przychodzicie. To są ludzie, którzy na przykład tworzą stronę internetową. Niby nic, niby ich nie widać, dzisiaj go nie ma. Na przykład chciałbym podziękować Wojtkowi Krawczynkowi. Słuchajcie, nie ma go, ale to jest gość, który robi stronę internetową, łącznie z Kajetanem. Dzięki bardzo. Karina, dziękuję Ci bardzo za Twoją inwencję, za Twoje pomysły. Bez niej nie byłoby takiego pięknego okrętu, to jest jej dzieło. Dziękuję Ci. Monika Tofilska, myślę, że bez jej...
Bez ich codziennych relacji. Dziękuję, Monika. Ta strona by nie żyła. Szczególne podziękowania za naszego Morsa, za to, co zrobił. Nigdy nic nie dostałeś. Naprawdę jak trzeba, spisujesz się. Będzie więcej nagród, niestety tyle mam. Następnym razem wszyscy. Ale naprawdę dziękuję wam wszystkim. To nie jest tak, że to ja robię bez waszej inwencji, bez Sławka, bez wszystkich, którzy na co dzień, nie jestem w stanie was wszystkich wymienić. Robicie coś dla tego klubu, ten klub trwa. Nikt nikomu nic nie każe, ja nikomu nic nie każę, tak jak mnie. Wszyscy przychodzimy tutaj z dobrej woli dla naszego wspólnego dobra. Dziękuję wam jeszcze raz i naprawdę zapraszam na parkiet. Bawmy się dobrze, przejdźmy do historii. Salut!